A w dzisiejszym odcinku jazda. No i git.
Dobra, taktyczna snajpa.
Powaliłem go.
A, on leży, dobra.
To jest.
On też leży, czy nie?
Właśnie nie wiem co to.
Czekaj, tam ktoś skacze.
Co się dzieje? Tu razem z Qferkiem postanowiłem zagrać sobie w Fortnite. Jest to nowy sezon, nowe doświadczenie, bo w tej grze chyba spędziłem cztery mecze i wyszedłem. I to było jeszcze dwa sezony temu, więc no coś nowego. Oczywiście zapraszam do niego, link w opisie do jego kanału, będzie odcinek z jego perspektywy, a może nawet coś więcej nagram, więc subujcie oby nasze kanały. A teraz zapraszam. Dobra.
Dobra, trzy, cztery. O. Jezu, ale, ale, ale my to przegramy totalnie. Przecież my jesteśmy takimi nubami.
No. Jeszcze trochę lagi mam, ale dobra, już jest git.
No ja pamiętam, grałem sobie, jak wrzucałem odcinek, ten ostatni z Raymana, to jak właśnie wrzucałem ten odcinek, to sobie też Fortnite'a grałem, bo chciałem zobaczyć ogólnie, jak działa i tak dalej.
No.
To takie lagi gościu miałem, że naprawdę.
No ja zawsze na lobby mam prawie że lagi. Dobra, trzeba się dobrze nastawić na ten mecz. Ja nawet nie wiem, jak się w to gra, nie? Kuźwa, to jest chyba mój czwarty raz. Ja pamiętam, że kiedyś streamowałem tą grę.
No, gościu, ja, ja wiem, ja wiem tylko, że, bo nieraz sobie u kuzyna grałem na przykład, bo on miał lepszego kompa, co nie?
No, no.
To właśnie sobie pykałem.
Wejdę tutaj.
Dobra, dobra, lecimy. To ja na ten drugi budynek lecę. To ja właśnie sobie czasami grałem na jego koncie, no ale nigdy za bardzo nie wygrywałem, bo bądźmy szczerzy, on miał większy poziom, a ja mam skilla jak...
No.
jak w LoLu, czyli wcale. O nie! O, to dobra!
Nie no, dobrze ci idzie w lolu.
Ogólnie to tu masz też y, wspinanie.
A, no, no. Widziałem, widziałem.
Że możesz się wspinać i właśnie ja przed chwilą spadłem, ale się na, na szczęście... Okej, dobra. A, dobra.
Złapałem.
Y, no, tak, dokładnie.
Ja mam trzy shotguny. Ej, to jest enemy. Albo to jest bot?
Co?
Nie, tutaj coś biega, kurde.
Nie, to jest typ, to jest typ. Dobra, leży. <laughs> Lubię grzyby.
<laughs> Dawaj go.
Let's go.
Pierwszy kill.
Zabiliśmy kogoś, nice. Ale tu, patrz.
Kurde, mocniej w tą grę.
Ale skoro on był w parze i ten, to znaczy, że tutaj drugi typ gdzieś powinien być.
No, no. Ej, strzela ktoś do mnie. Ale nie, kurde, skąd?
E, słyszę. Wow. Ale mam cela.
A, dobra, dzięki.
No ale, ale my mocni.
<laughs> Ra raz go strzeliłem tylko z tego, nie? Ja, ja mam takiego cela z tego shotguna, bo wiesz, z tym shotgunem to trzeba skakać, celować, nie wiadomo co robić.
No, no, no.
A, no, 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 średnio mi to wychodzi. Czekaj, tam gdzieś powinny być jakieś chyba, nie wiem, komputery? Czekaj, co ja mam zrobić? Czemu nie śledzę tej misji? Śledź misję.
Jakiś ziomek jest.
E, zniszcz sprzęt komputerowy e, i, i komputery siódemki i zbierz układy z danymi.
Jakiś znacznik.
E, tego ziomka nie atakuj, tego bota, bo ja z nim walczyłem sobie przed, wiesz, jak ty grałeś coś tam innego, to nie.
No.
Ja z nim walczyłem i prawie umarłem, więc...
Kurde.
Prawie umarłem, ale to wiesz...
E, we wodzie tutaj są jakieś enemy.
Dobra, taktyczna snajpa.
Powaliłem go.
A, on leży, dobra.
To jest.
On też leży, czy nie?
Właśnie nie wiem co to.
Czekaj, tam ktoś skacze.
Co się dzieje? No i...
Trafić chłopa nie mogę, bo skacze jak małpa.
No. Nie mam ammo.
Ło, prawie mnie trafił, co jest? No jak go nie trafiłem, co jest?
Kurde, amunicji nie mam. Ja nie wiem, czy my czasem...
Ej, no. Ale ta snajpa jest do kitu.
Nie, do ciebie walą, widzę.
O, dostał!
Jakieś wyrzutnie harpunów, nie wiem co to jest.
Zabiłem go!
Nice. Likwidację dostałem za to chyba.
Co jest, ale do... O, czekaj, tam ktoś leci.
We wodzie jest, no.
A on leży, on leży, on leży.
Kurde.
To, idź, to idziemy po niego, bo ja nie wiem, gdzie są te komputery, bo jakieś komputery tu mam zniszczyć, to nie, ale ja totalnie nie wiem, gdzie są te komputery, więc...
Dawaj. Okay. E. Nie ma chyba tego. Mogę nam kewa dać. Jak nie masz.
Yy, dobra. No i pogers.
Kurde, trochę chujowo mało.
No ale dobra, dobra jest. O, tu jest, są następne. Zbierz sobie trochę tego.
E, nie zbieram.
Amo i tak dalej. Bo ciągle ja zbierałem. A, i uciekł gdzieś chłop, nie wiem. Gdzie on teraz jest. Dobra, chodź, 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 chodź.
Nie wiem, ale my tutaj takie oro daliśmy, nie?
Dobra. O tak.
Ale let's go.
Mordo, wsiadaj.
Wsiadało.
Czekaj, jeszcze se misję przestanę śledzić, bo bez sensu.
Kurde, ty chyba kiedyś jechałem.
<laughs> O, i tak. Czekaj, w którą stronę? W tamtą stronę mamy lecieć, dobra.
<laughs> Strzelają do nas.
O, jeszcze... Dobra, dobra. Ojoj, dostałem troszeczkę.
Ło! Co jest?
<laughs> O kurde.
Dobra, nie, dobra, dobra, to nie był, to, to, to nie był dobry pomysł. To jest.
Ale ja mam skina jakiegoś.
Czemu tu wejść nie mogę? O, dobra.
Ej, to jest enemy!
Wow. Granatami chłop rzuca. O, dobra.
Nice. Ja miał...
Miał legendarne.
No właśnie.
Czekaj, co to jest legendarne? Snajpa czy co?
To jest auk chyba.
Nie, czekaj, karabin. Nie, a, to jest ten taki... Tak. Dobra. Tu pompę masz legenda... ten, y, niebieską jak chcesz.
Mogę wziąć niby.
Czy, czy ja mam wziąć? Dobra.
Wiesz, strzelbę z magazynkiem bębnowym. Jakąś misję mam. Ale nie udało mi się jej zrobić. Dobra. Chyba jest czterdzieści sześć graczy jeszcze, nie? <clears throat> Robimy i. Ja co jeśli to jest mecz na boty?
Był taki nick nietypowy, lubię grzybki. Czy coś takiego? Bo raczej by nie miał takiego nicku.
No tak.
Tak myślę. A czekaj, tu można sprintować, no tak.
Jeśli nie wiem, gdzie my w ogóle idziemy.
A czekaj, my jesteśmy tak na granicy strefy. To w tamtą.
No.
<clears throat> Kurde, zaciąłem się. Czekaj, to mi się nagrywa na pewno? Dobra, nagrywa się.
Ja też sprawdzam w sumie, czy nagrywam. Ja na guzik to włączyłem.
A, dobra. Ech.
No, jakiś poziom dostałem. Zajebiście. O chuj, o co tu chodzi w tej grze?
Hmm.
Wszystkie bronie mają skina?
Totalnie nie wiem. Co? Co? Ty masz skina do broni?
Jakieś zielone.
A, to czekaj. Yy, to po prostu ty masz jakąś tam skórkę zapisaną na danej broni. Chyba, bo chyba tak działa, nie wiem, nie pamiętam. Ale właśnie coś jest, że można sobie dać grafikę na broń i jak ją podnosisz, to właśnie masz kolorek. Bo ja na przykład nie mam, nie?
Kurde, og.
Yy, czy, a nie, to boty, to, to boty, to boty, to nie.
O, miasto.
To, to useless. W sensie można je zabić pod P D i tak dalej, ale...
Ale po co?
No. W ogóle pierwszą grę, oczywiście, na boty była oczywiście.
Jak się kurde ten...
Znaczy tam druga czy pierwsza, nie pamiętam.
No?
Chyba pierwsza. To czaisz, wziąłem sobie takiego tira i rozjechałem chyba trzech botów. Czaisz?
Kurde.
Trzech typa rozjechałem. Oho, internet mi spadł, co jest?
Nie strzelają.
Wow. Tylko pytanie skąd?
Nie wiem właśnie.
Gdzie? Jak? Po co? Przecież my nic im nie zrobiliśmy. Czekaj, gdzie są... Tam są strzały.
Ja mam niby twoją snajperkę, co miałeś, ale mówię, że ona jest chillowa.
O, czekaj.
A to trzeba tak.
Tutaj jest.
Zabiłem. Dobra, pogers. Gdzie? Wow, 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 wow.
Nie, te boty do nas walą chyba.
Gdzie to jest?
Jakiś znak...
Boty? Na pewno?
Jakiś wykrzyknik nad banią miał.
A, no to boty, boty. Ej, można tak w górę? Można. Dobra, fajnie. I to się szanuje.
<laughs> I mam nadzieję, że dograsz to przywitanie, co mówiłeś przed odcinkiem. Śmieszne było w sumie.
Ech, Fortnite'cik. Wow! O dobra, nie, stra- nie straciłem H P.
Nie wiem, kurde, kiedyś jak grałem w Fortnite'a, to mnie <clears throat> tak wkurzał. No teraz się w sumie fajnie gra.
A teraz to na spokojnie, bez budowania, nie, nie.
No.
Ej, jeżeli zostawią tryb bez budowania, w sensie będzie osobny z budowaniem i bez budowania, to, to kozacko będzie.
No, no, no. Dokładnie.
A czekaj, po co my tu w sumie przylecieliśmy?
Masz na odwrócną.
Bo tu jest ten. Tu są boty. O, siema.
Już kurwa. Timo Sas. Nie, to jest jakiś niebieski karabin. Nie wiem.
No to bierz.
A tylko, że to jest jakiś P M. Boję się go brać.
Czekaj, czemu tu jest zaznaczone? Ma, po co mam? Ojoj. Nie mam, to jednak ty masz zaznaczone, nieważne. Skąd oni strzelają, bo ja nie widzę.
Skądś...
A, z dołu.
Nie wiem, jakby pod nami chyba, no.
Dobra, to teraz ja sobie to wezmę. A nie, to jest ten, ja takich nie lubię. Bo to jest te, na takie małe naboje jakby.
No, ja właśnie mam taką.
I to tak do góry mega leci i to jest takie niefajne, przynajmniej dla mnie.
Ja wiem, ja jeszcze nie strzelałem. A też mi się wydaje, że może być fajne.
Jak nie strzelałeś?
No bo wiesz, to jest moja czwarta gra.
Czekaj, dobra, oni tam strzelają. Dobra, to my lecimy bardziej do strefy po środkach yy, tędy. I siup.
No i git.
Trochę nie pykło jak miało wyjść, ale, ale, ale... Ale wyszliśmy z tego przynajmniej, bo tam w sumie chyba nic ciekawego nie... Aha.
Już wali.
No tylko skąd?
No, to jest właśnie problem w tej grze. Ja nie wiem, co się dzieje.
O, czekaj, tam ktoś biegnie. Tam ktoś biegnie, jak ryba. Chłop ryba. W sensie skin ryba, nie?
Mhm. Ej, tu jest ktoś!
Co jest? Czemu te pociski? Gdzie?
Tam gdzie spingowałem.
Oj, oj.
Jest dwóch. Leżę.
Loła ma.
Mam przeładowanie i go nie widzę. To jest w krzaku. Jest za tym drzewem. Wiem, a drugi jest gdzieś tam. Nice.
No nie, Sem, czemu? No, <laughs>
Ten jest, ten jest teammate'a lutuje.
o, dobra, zabiliśmy go.
Kurde. Po jeden killek.
<laughs> Ale mamy cela dobrego.
No.
Czekaj.
<laughs>
Czy to działa ma jak Minecraft? A dobra, nie, nie doskoczę. To chodź po ich hity może.
Okej. O, dawaj.
Jak coś to lewym shiftem sprintujesz, bo nie wiem czy wiesz.
Ta, ta, wiem. Tylko że nie wiem czemu, ale z augiem nie mogę biec.
Znaczy tu masz takie jakby manę, nie? Na bieganie, nie?
A, a no bez kitu ty. Po prostu widzę.
E, nic ciekawego nie mieli. Tylko amo, amo i tak dalej, nie? To sobie weź tu resztę. O, jeszcze mają tego. To wezmę na przyszłość. Przydać się może.
Wali ktoś do mnie.
Bandażów może więcej. A, tu jest, dobra. Ale ślepy jestem. A. <laughs> Chłopka na strzała wziął.
Człowiek ryba. O.
Człowiek ryba został zlikwidowany.
Ta. O, ale brońkę miał.
O, to jakiś fioleto... To ty bierzesz, czy...
Nie no, jak chcesz to bierz. Ja nie potrzebuję.
Dobra. A czekaj, to jest chyba... A nie, czekaj, to, to, to ja zrobię tak. Y... A nie, to czekaj, to weź, weź to, bo to jest taka snajperka jakby. O to, to fioletowe, nie? To sobie weź, bo ja mam legendarne, więc...
<clears throat>
Czekaj, weź sobie ten potkę, wrzucę ci.
Niby mam siedemdziesiąt cztery kewa.
No ale wiesz, zawsze mieć więcej. Tak na, tak na, znaczy nie wiem, ja się nie, na tej grze nie znam, ale tak robię. Dobra.
Pewnie w komentarzu nas zweryfikują, że jesteśmy gównem.
Trzeba... Mm, dokładnie. Tylko przydałoby się w to, te, w to w ten sam dzień zrzucić, nie? A ja nie wiem, czy przypadkiem za niedługo mi się net nie kończy. Ale też zmontować bym musiała. Dzisiaj mam ostatni dzień zdalnych, ale weekendzik może się ogarnie jakiś czas tu też.
Nie wiem, mi się nie chce takich normalnych gameplayów zbytnio montować. W sensie jak wieje nudą, to ja klikam sobie guzik na klawie i sobie robię takie od razu cięcie, no.
Czemu?
Potem klikam drugi guzik i ten.
A, no to ja też czasem tak, ja, ja też czasem właśnie tak robię, jak jest nudne. W sensie ostatnio zacząłem, bo stwierdziłem, że przecież to się bardziej opłaca niż nagrywać cały gameplay.
No.
Tam słyszę strzały, więc przydałoby się zlikwidować. Ej, my to wy... Ej, czekaj.
No jedenaście graczy zostało.
To są ludzie chyba już. To są chyba już ludzi.
No.
Ludzie, bo... No takie niki wątpię, żeby były.
No to...
Nie wiem, stoimy w takim miejscu, że z każdej strony mogą nas zajebać.
<laughs> Że wcale nas nie... Dokładnie. Ale tam słyszałem strzały, więc tam jest dużo typów. Nie wiem, przynajmniej jeden team powinien być.
Ja widzę typa tutaj.
O, no, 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 faktycznie, faktycznie.
Co to za rakieta?
Y, Dostał. Chyba, chyba już kewa nie ma. Znaczy, bo tutaj kew ma, kewa masz teraz sto pięćdziesiąt.
Kurde, akurat reload. Tu ptak leci obok nas. Nie, on ma dwanaście H P chyba. Pierdzielił.
Znaczy nie, on leży, on leży już.
No wiem, ale ja właśnie mu wtedy jeszcze strzeliłem. O, zginął.
A, dobra, dobra. O, dobra, widzę.
A tam jeszcze jeden jest.
Co jest, czemu? Dobra, dostał. Zreloaduję se.
Kurde. Mogę w niego trafić. A, i znowu przeładowanie.
Dobra, jest.
Jezus, ale ja mam...
Ej, jeszcze jeden team został. Albo dwa, ale po jednej osobie.
O, no, no. Kurde. Pierwszy meczyk taka.
To nie wiem, czy tam się opłaca iść.
Nie wiem, co my chcemy robić. W sensie, w sensie wiem, że ja chcę wygrać.
Zniszczę drzewo. <laughs> Dokładnie. Tylko gdzie typy są?
Tak.
Żeby nas zaraz, wiesz...
Tylca nie zabili. No oni gdzieś kuta bandzą pewnie.
Kampią może gdzieś. O, skrzyneczkę.
Ja mam w sumie tą snajpę nawet pod przerwę.
Oho, słyszałem strzały. Słyszałem strzały. Na dole są, na dole są gdzieś. A tu jest.
Ja przodowuję. I on zginął?
No tak, ja go zabiłem.
Kurde. Nawet asysty nie dostałem. Strzeliłem w niego dwa razy.
Czemu? A to się dostaje asysty?
Nie wiem, w sumie.
<laughs>
Dobra, last typo. No nie można zniszczyć, nie ma takiej szansy. Nie wierzę w takie coś. <laughs> Oni w ogóle nam damage nie zadali chyba. Jeszcze jakbym miał coś to z fulla. <coughs> Hmm.
Może w domku jeden jest. <clears throat>
Strzela.
Oho, gdzie to było?
Tu jest.
O, dobra.
Nice.
Fortnite Battle Pass.
<laughs> Ty, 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 ty. Almuza. Jak się tańczy?
B, B, B. Czekaj, powrót do lobby, bo ja muszę ze dwóch.
No i git. Dobra, to co, kończymy?
Wiesz. Znaczy nie, nie, nie. Jeszcze, jeszcze jedna, tylko ze dwóch na chwilę.
Dobra.
Idę po prostu.
Ja kliknę cięcie.